Do muzeum. Do muzeum się wybrały, jeden duży, drugi mały. Jeden to był duży gracik, drugi to był mały fiacik. Mały fiacik nie nadąża, małe kółka bak obciąża. Za to duży, stary gracik jedzie szybciej, choć się poci. Sapie, stęka, taki z niego niedołęga. Mały fiacik jak to mały, kółka w dołki mu wpadały. Duży gracik podskakuje, coś mu pęka, coś się psuje. Mały fiacik w dużym pędzie zgubi zderzak na zakręcie. Duży gracik się rozpada, wolniej jedzie, bo już wszystko mu odpada. Mały fiacik jeszcze żwawy, czy dojedzie do Warszawy? Czego jeszcze on dokona? Z koła spadła mu opona. I tak ciągle coś gubiły. Brakło im w silnikach siły. Do muzeum nie zdążyły. Dźwig pozbierał je na kupę, położył na ciężarówkę, powieźli je w inną stronę z tą nadzieją, że z nich będzie coś zrobione.